Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Adiks, a to kolejny już drugi odcinek <clears throat> naszej serii e, Zagrajmy w FIFA Street cztery. I dzisiaj, tam gdzie skończyliśmy na tym meczu, grajmy, trzeba pięć bramek zdobyć, jest nieograniczony czas. Jest całkiem spoko, spróbujemy jakiś trik i bramki nie ma. Gramy na gold, od razu mówię. Fajna piłka, tak poza tym już mówiłem w poprzednim odcinku. Bardzo ciekawa, długo mi się wstawił, więc musiałem chyba z dziesięć minut czekać. Ojej, no zanim kolejny odcinek się pojawi, już mamy. Kogo mam na bramce? Poczekaj, powiedzcie mi, kogo mam na bramce. Powiedzcie mi kogo? Domin. Tomek, jo? Domin. Domin nie może być na bramce. Zaraz to zmienimy spokojnie. Innego kolesia wstawimy na bramkę. Ojenka. Spieprzyłem, oni mają większość trików, no to tak ja nie pokonam ich. O, wiem. W sumie gold nie jest aż taki trudny. Trzeba ogarniać. Ojej, no prosto tam podam. Dawid, dobrze. Adixu i Rainbow. I nie ma bramki. Golissimo. Mamy pierwszą bramkę i Dawid z dystansu. Nie. Tomek, nie. Chociaż Rainbow flip flop. O, bok, bok. Uderz. Ajajajajaj. Pierwsza bramka już padła. No, nie mogę tego powtórzyć. Szkoda. Szkoda, jeśli przegram tę kurde grę, no to będzie źle, bo muszę golda, żeby dużo odblokować. Nie będę grać na silverze, nie jestem lamerem, który gra na silverze, więc nie będę grać na silverze i to wam obiecuję. Chyba że będzie mega trudne coś, ale teraz to tym początkowym nie jest trudne. Ja już przegrałem już jedną bramką. What the fuck, ale dobry, dobry trik, niezły. I Dawid, ojenka. Dawid nic. Trudni zawodnicy. Oj, sito panana, ojena. Adiks. Wysoki jestem, wiem. Dominik też jest wysoki. I dobry. No, statystyki bramkarskie, ojenka. Nie ma. Ojena, panna. Ja na to zawsze mówiłem sitko, ale dobra. Sito. Nie wiem, tutaj jest to nazwane panna. A ja na to zawsze mówiłem sito i zawsze to dla mnie było sito. Dobra, grajmy. Tutaj już nie prosto padła piłka do... O, ale to fajnie wykonał. A nie, to raczej był bóg. Bug. Zbugowane, oje, ale ładnie piłka poleciała. Fajnie Dominik broni. Dobrze na bramce jest, chociaż on na żywo też bardziej gra na bramce, najczęściej gra na tym, ale na treningach gra zawsze na bramce, więc może w drużynie grać umie też na bramce na chwilę, a potem się kogoś zmieni. Dobrze, główeczką uderzyłeś. U, ładnie, ale niepotrzebnie żeś tam wybił. Ładna główka, ok, ok.
Czy to się wykończy? Ale już chyba i prawie by wykończył tu akcję. Wolejem ładnym. Ależ, ależ, czy on to zro... Czy wyko- Ojej, no niestety, kurde, ja za bardzo trochę przeżywam ten mecz, ale to jest bardzo trudny mecz, może trwać nawet dosyć długo. O, idzie Adiks, ojej, no on to nic nie, nie ogarnia. To trwa nawet czasami dłużej. Żadnych trików, serio. Dobra, Tomcio niech idzie tutaj ob nasz obrońca. No fuck up! Czy umie żonglować? Nie, nawet pewnie żonglować nie umie. Zaraz zobaczymy zresztą. I bramka, serio? Mogę reset zrobić tak szybko? Tak to nie będę grać. Uh, instant replay? Nie. Game end match. Return to map. Po prostu wolałem skończyć ten mecz, bo by nie prowadził donikąd. Wolałem wiedzieć, na jakim gramy. Zagramy sobie tutaj. Znaczy, o, nie, gold to online. Hard na gold. Bo online nie, bo nie mam online'u wpisanego tego kodu. Ale teraz go wpiszę. O nie, no będzie. <clears throat> Hold góra, hold dół. I to będzie ball on roll. Ball. League. Pokaż, co tu ciekawego jest. Ja umiem stanąć na piłce, pokaż. O, umiem stać. Ależ ładnie. A żonglować? O, fajnie, że umiem żonglerki, to jest bardzo fajnie. A tylko żonglerkę. No dawaj. Nie masz szans. Wygram, wygram to na goldzie. Patrzcie. I gol. Wpadła. Bardzo ładna bramka. Już mamy jeden zero dla nas. Spróbujemy to tak długo zdawać, aż to na goldzie zdamy. Teraz to zobaczymy, na, za którym na razie za drugim. Jest bardzo ładnie. Oj, o dobrze. Ajajaj, poza piłka. Chciała poza granicę bramki. Oj, aż ładnie już tu Tomek. Ajajaj, wbiegał Dawid. Dobrze. Trzeba Dominika zmienić. Żeby nie był na bramce. Chociażby Dawid, żeby był. Dawida w polu nie chcę. Sorry, ale on dobry jest na bramce, lepszy nawet wręcz. Dobra, Tomciu. To są moi kumple, wszyscy, z którymi nagrywałem. Tak by the way. Ojej, no wpadło. Ale też bardzo ładna bramka, ale tylko no, spróbuję tu podać jakoś ładnie, dobrze. To Dawida ciekawe, zobaczymy najpierw, jak się spisze na ataku. Na razie słabo. Nie wpadła. Nie wpadła, słupek. The fuck. Shut the fuck up. Słupek, ojej, no znowu. A wpadnie? Ajajaj. Spieprzą akcję. Większość akcji spieprzonych. No nie. No ej. Kurde, Domin. Wpadła taka prosta piłka.
Ojej, no. Nawet do piłki się wam nie chciało wyjść. Adiks, no co ty robisz? Dominik tu przejmuje piłkę, biegnie sam. O, ależ tu przemerdał osobę. Ajajaj, to czy to będzie L O? <laughs> Lol, ktoś się nazywa L O, spoko. Bardzo ciekawie. Brett i gola nie ma. Domin tutaj już wywala piłkę. Oj, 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 czy to będzie, czy to będzie kiwka? No, o, o, dobrze. Banana, aż ładna piłka. Gola nie ma. Niesamowite, dwa do zera. Znaczy dwa do jednego. Nie ma. Spróbuj szybciej przebiec jakoś się. O kurwa mać. Czy odcinek się zakończy? Nie będę tego, ja tak długo aż zdam, więc nie ma końca odcinka i wiecie o co kaman, tylko będę tak długo, aż to zdam, mamy główkę, nie ma. Ojej no. Prawdopodobnie ten pojedynek będzie w większości nieskończony, bo szybko tutaj nie zdobędę. O, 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 dobrze, dobrze, dobrze. Uderz. No Dawid, zawodzisz. Ziomek. Zawodzisz, dobra, podejdź tu do Tomcia i może bramka pójdzie. Nie pójdzie. O, mają obronę, masakra. Ma banie, so, Sousa czy Cristiano Ronaldo, żartujesz z nimi? To dziwny zespół, ale Cristiano sam jest, ale chyba ich. Zobaczymy. Je, no, no Dawid, pieprzysz większość akcji. Bardziej na bramkę, jak ja ci dam na obronę, czy na bramkę, dobra, wręcz. Dam ci na bramkę, tak, po, nas, po tym meczu, jeśli przegram, to będę grał od nowa pewnie, oczywiście, nie? Ale grasz na bramce, Dawid, grasz na bramce. To ci mówię, bo na bramce wręcz ideolo. Ojej, cofaj, Dawid, nie, nie, nie. Wycofaj, no i widzicie, jak każdy mu bierze piłkę. Dawaj, próbuj. <clears throat> Dawaj, dawaj, nie przestawaj. No nie, no jeszcze tej piłki nie złapać. <clears throat> Sorry za chrypę. Spróbuję ten mecz przejść na, po nagraniu, a jeśli mi się nie uda. Jak nie, to ten mecz będzie nieskończony. No trudno. Tak to się czasami jest. No niepotrzebne. Nie mogę tego mecza przegrać. No ziom, co ty ode mnie chcesz? Ja chcę mu zakosać.
Sorry was bardzo i bramki nie ma. Podaj już prosto pada. Ojej, no Tomek, co ty tu zrobisz? Nic niestety. No, Dawid, czy coś zrobi? No nic! Jeszcze sfauluj, a co tam? Chuj ci w dupę. Chuj, ja cię jeszcze, kurwa, sfauluję. Pierdolona dziwko. Jest druga, nie? Może coś się na... Nie, raczej wątpię, bo to się wtedy w giga minut wrzuca. No, bardzo ładna główka od Tomka. Bardzo ładna główka i bramki nie ma. Były kiedyś diamenty, dlatego postanowiłem zachować ten motyw. No, kurde mole, no won! Pierdalaj. No kurwa, Dawid. Tomek, spierdalasz też akcję. Jak ja się wkurwiam na ciebie. No ej! A jo, to jest FIFA Street, tu nie ma faulów. A mnie to wkurza czasami, a niekiedy to jest bardzo fajne. Kiedy, kiedy taki Cristiano atakuje, a mnie sfauluje. To jest bardzo wkurzające i jego... Zajebiście. <laughs> Beka. Beka, beka, gacie, sreka. I będzie bramka. Nie ma! Gol! Ja, very nice. Mamy osiągnięcie, brawo. I bramka wpadła. Ładna dobitka. Mamy dwa do dwóch. I bramki nie ma. Adiks tu próbuje coś zdziałać. Będzie trzy do dwóch. sześć minut meczu i Adiks. No nic z tego nie było. Nic z tego nie będzie i każdy już o tym wie. Nie, nie, nie. Dalej próbuje. Jest git. Adiks nie ma co do, ze sobą zrobić. Dobrze, tutaj Dawid przejmuje piłkę. Nie. Wchodzi Adiks do gry. Tomek. Adiks. Dawid. Ojej, no nic z tego. Nic. Sorry, że nie mam żadnych trików, bo on pokazał coś, jakieś triki. Ojej, no. Ale by wpadła teraz, to bym się wkurzył. Nie daj. Broń, mega obrona. Ależ wrzutka dla Adixa, ojej, no ale spieprza akcję. Co z tego wyniknie? Dawid w obronie bardzo ładnie się zachowuje. I Tomek tutaj pięknie główkuje. Kurde, ja tak trochę rymuję, <laughs> ale dobra. jedenaście minut odcinka. Ojej, no Tomciu, żeś się przewalił, gdybyś nie przewalił, no to było git. By, by, byś mógł dobić spokojnie tą piłkę. Ojej, no nie. Nie, nie, nie daj. Nie jest dobrze. Nie umiesz strzelać na szczęście. Podciął dobrze, że podciął dobrze. Oj, fuck. Spieprzył. Ale dobrze, że nie umiał strzelać. A teraz bym się zdziwił, by mi strzelił. Teraz bardzo ładna piłka. Adiks i bramki nie ma.
Won, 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 won. Dawno nie grałem w FIFA Street. No kurwa mać. No ej. Hej, dotknąłem ręką, więc nie miał... Znaczy miałem, trzymałem ręką, więc nie miał prawa mi tego zabrać, tej piłki. No niestety mamy kolejną akcję. Nie, Dominik, nie wychodź, błagam, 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 nie ma bramki. Pięknie to wykombinował Dawidowi tu na prostopadle, ale niestety niedokładnie do zawodnika. Podanie wrzutkowe, no nie wyszło. I Adiks tu broni, no niesamowite. Trzymają się ostatkiem sił, osiem minut to trwa, ale plus trzy. Nie wychodź, nie wychodź, nie ma sensu. Nie wychodź, nie wychodź. Dobrze, Dominik. Bo my tu obroną jesteśmy i tu dobrze się sprawujemy. Tak mam nadzieję. Tomek, ojej, no nic się nie udało. Czy będzie bramka w ogóle padnie? No już cztery padły, nie? No bo czy dwie ode mnie i dwie od nich, nie? Ale czy taka padnie bramka zwycięska kiedykolwiek w tym meczu? I czy Adiks to zrobi? Nie. Ujena. Robben. Serio to jest Robben? Van Persie? Nie, to nie jest Van Persie, ale chyba. To nie jest ten prawdziwy Robben. Nie, to nie jest też Robin. Ale on tu fajne kiwki stosuje, które są beznadziejne. Adiks przyjmuje. O jena, nie trafia, ale teraz ma otwartą drogę do strzału przez taki błąd. Czy jestem, kurde, mm, dobry w FIFA? Nie. Nie przyznaję się do tego. Kurde, no dziewięć minut. Ja nie mogę nic strzelić, gówno. Dobrze, Adiks, ależ tu trafia w bramkę i mamy bramkę. Adixa jest trzy do dwóch. Niesamowicie to wykombinował. Tutaj już idzie kolejna akcja. Adiks i uderza i kolejna bramka. Znalazłem na nich sposób. On się zaczyna ruchać i tutaj, ale zmienimy potem skład, żeby Dominik nie stał na bramce. To nie, to musi być Dawid, bo Dawid dobrze stoi. Ogólnie na żywo też. cztery do dwóch. Jedna bramka może przeważyć. To jest ta zwycięska. Czy Adiks zdobędzie tego hat-tricka i będzie to ta zwycięska bramka? Tego się dowiemy wkrótce. Teraz Adiks przy piłce. Nie, jednak oddaje piłkę Dawidowi. Już wiemy, że Dawid idzie na bramkę, bo jeszcze ani jednej bramki nie strzelił. Jedną Tomek tam strzelił i dwie Adiks. No, to mi chyba jakoś tak. Nie, trzy. No, jedną Tomek, jedną... Nie, dwie Tomek i dwie Adiks. Jakoś tak to było. Dominik też ani jednej, ponieważ on stoi na bramce, ale dużo nam obronił też. To jest też racja. Adiks, tu piękna piętka i golissimo. Jest ten hat-trick zwycięski. I Dominik schodzi z bramki, ale to będzie bramka. Zaraz zmienimy szybko. To chyba będzie koniec meczu. pięć. Czy przez pięć minut zdążę? Kontynuę. Dobra, zobaczymy, kto dostał tego levela. Wszyscy moi zawodniki.
Steel points. Nie dostałem za hat-tricka, spoko, ale trzeci level, git. To teraz tak. Wam pokażę, jak rozdaję statystyki. I to będzie chyba już koniec tego odcinka. Jeden meczyk. A patrzcie. Za brąz odblokowujemy skarpetki, za to silvera odblokujemy spodenki, a za golda piękną zieloną bluzę. I mam wszystko odblokowane. Trzeba było się tylko trochę pomęczyć. Tu do Hiszpanii niedługo zajrzymy. Do Afryki, Walencja. Ojej, no dobra. Lecimy dalej. Znaczy nie tu, po co wyszłem z World Toura. Może jeden zwykły mecz? Nie, chce mi się. Bo zanim ja to zrobię, level up. My squad. Nie, my squad nie. Jest dużo tych, o, tych beznadziejnych. Nie. Continue. Cofaj. Cofaj, cofaj, cofaj. My team. Nie, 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 nie. Też nie. My squad. O, squad. I teraz tak. Domin. Domin, Domin. Gdzie żeś ty jest? Delete player. Nie, tu musimy upgrade zrobić, znaczy edit zrobić. Znaczy tu będzie to ala Dawid, to będzie ala teraz Dawid. Samir Dominik. Nie. To musi być Samir Dawid. E, od nowa musimy to robić. Dawid. A Dawid ma jaką fryzurę? Znaczy, nie. D. Dawid. I D. Dwóch zawodników tylko przemieniam. Mi. O, Michal. O, Dawid, okej. Nie Domin, tylko teraz będzie Dawid. A na, na, D, a na napadzie Argentina, niech już będzie H. Nie tu. Hiszpania, Hiszpania, Hiszpania.
Poczekaj. Muszę sprawdzić wszystko, co ma Dawid teraz. Normalnie to jest... Nie, to tu jest Dawid. Ok. Muszę go tu sprawdzić. Player name to jest Dawid Michalak. Dawid. A tu Spin. Spin jest od A. Spain, Spain. S to jest Spain. Aha, Spain. Spoko. Dobrze wiedzieć. A Dawid ma numer tutaj siódmy. Ma dziewiąty. Siódmy i dziewiąty. Muszę pamiętać. To trochę nam to zajmie. Domin. Dawid siódmy i dziewiąty. Siódmy to będzie dziewiąty. Spain. Czemu się robi? Siódmy, niech to zostanie. A nie Adiks. Yy, siódmy. Siódmy i dziewiąty. Siódmy i dziewiąty. Siódmy. Siódmy. Argentina. Nie. Spania S. O, Spain. Hiszpania, tak, Determined Height, Spanish i chuj z tym. Body. Znaczy body, no to... Nie, body to jest Dominik, on jest minimal, znaczy nie, równy. No ten nie Viv Active Kids. Nie, pięć. sześć, Oculus sześć zero. Face. No twarz, to wszystko jest git. Tylko na końcu mouch. To? Nie, tutaj nic. Apple. Street Tops i tak chuj z tym. Akcesories, chair, face, cheer. Fire. Taki to jest short i... Gdzie to jest short? Dobra, szukajmy znowu Dawida. Short. Domino zrobię, bo umne. Od razu do... Nie, od razu domino. Nie chcę tego, od razu domino chcę. Domin. Informacja. Domin. To jest Domin, nie? Ale pisze Dawid. Ej, dwadzieścia jeden odcinka. No. To ja bym się żegnał, to sobie zrobię poza nagraniem. Potem wam wszystko pokażę. Do zobaczenia. No cześć, ja byłem Adiks. A co tam? Macie do... Ja już się pożegnałem, ale macie do końca